Agnieszki Chylińskiej. Mamy wielki zaszczyt współpracować z Agnieszką. Królowa Łez jest najczęściej oglądanym wideoklipem na YouTubie od samego początku, a Forever Child jest najczęściej kupowaną płytą od 2 tygodni w Polsce. Gratuluję. Złota płyta dla Agnieszki. Nie byłoby tej płyty, gdyby wspaniali producenci Bartek Królik i Marek Piotrowski. Zapraszam. Tu. Wspaniała współpraca z TVN-em też spowodowała, że płyta tak dobrze się sprzedawała. Zapraszam Huberta Pudzianowskiego. Bardzo dziękujemy Asi Górskiej, no i Edwardowi Miszczakowi za współpracę. RMF FM, Adam Przedmiński, nie ma go tutaj, ale zapraszam Katarzynę Sobiechowską-Szuchtę. RMF zawsze wierzy w Agnieszkę i zawsze pierwszy puszcza piosenki Agnieszki. Bardzo dziękuję. Kolejny partner, Onet.pl, Grażyna Olbrecht. Bardzo dziękujemy. Wspaniały wywiad w pierwszym dniu promocji. Nie byłoby sukcesu Agnieszki, gdyby nie jej menadżerka Joanna Żądańska. Zapraszamy. Bardzo dziękuję i gratuluję.
I teraz, wiecie, taki moment, którego nigdy w życiu nie przeżyłam, czyli wzorowe zachowanie, nie? <laughs> Słuchajcie, wypadałoby powiedzieć parę słów. Ja jestem kiepska, jeśli chodzi o tak zwane oficjalne przemówienia. Zawsze to się kończy jakimś kurwa skandalem. Więc pozwolę sobie ograniczyć do takiego, myślę, dobrego minimum. Przede wszystkim oczywiście, że chciałam bardzo podziękować wytwórni Warner. Oczywiście, Grażyna, dziękuję ci za jeden z najważniejszych wywiadów. Taki mądry, tak dzisiaj brakuje dobrych dziennikarzy, wiesz, do rozmów z artystami, którzy nie pytają się o kolor majtek, wiesz, tylko o to, co w duszy gra. Kasiu, jakbyś mogła uściskać wszystkich w RMF-ie, oni byli odważni, oni nie rozglądali się na innych, po prostu puścili Królową Łez i się udało. Chciałam podziękować publiczności, bo dzięki wam są jakieś takie historie typu rating, ja się na tym nie znam. Chciałam podziękować Bartkowi, Markowi, panowie.
To wyście wymyślili tą muzę przepiękną, wytrzymaliście moją nerwowość, moje migotanie, jesteście naprawdę facetami z wielkimi jajami. Naprawdę. I jeszcze jedno słowo, jeśli pozwolicie, to dzisiaj są zaproszeni goście, ale to nie było tak, że myśmy po prostu z urzędu kogoś zapraszali. Wśród nich jest wiele osób, którym zawdzięczam nie tylko jakieś fajne zawodowe sprawy, ale takie po ludzku uściśnięcie ręki. Chciałam was wszystkich serdecznie pozdrowić, podziękować wam za to, że przyjęliście moje zaproszenie na ten koncert, jakże niekoniunkturalne, jakże po prostu z serca, wiecie, z Chylińskiej. Na koniec chciałam powiedzieć jedno bardzo ważne zdanie do osoby, która gdzieś tam stoi z boku, a zrobiła tak wiele. Joasiu, kocham cię, dziękuję ci za Forever Child. Dziękuję wam wszystkim.